Mm, ale za mną chodzi.
No właśnie, ja wiem, Marku, że ty masz od dawna problem z zasypianiem i wiem też, że jak się budzisz, to w głowie od razu jest to.
To jest to i to towarzyszy mi to coś od wczesnego dzieciństwa. To jest dość zaskakujące. A jest to e, piosenka Hanki Ordonówny pod tytułem Miłość ci wszystko wybaczy.
O, miłość ci wszystko wybaczy.
W jakich miejscach oprócz łóżka cię to dopada?
To mnie dopada w zasadzie wszędzie, bo to, to każdy z nas tak czasami ma, że to jest zupełnie nieświadomie i, i, i nieplanowane. Nie wiem, myję zęby, odkurzam, jestem na siłowni nawet czasami, albo po prostu jadę samochodem i, i, i to się dzieje. I to się dzieje, po prostu zaczynam bez, bezwiednie.
Miłość ci wszystko wybaczy,
O.
Hanka.
smutek zamieni ci w śmiech. Miłość tak pięknie tłumaczy
Zupełnie jak Ordonka.
Ale prawda?
zdradę i kłamstwo i
No trochę nie wygląda, no ale...
Trochę.
grzech.
Brawo, Marek!
Ja myślę, że teraz jest doskonały moment, abyśmy poznali, przypomnieli sobie oryginał, czyli samą Hannę Ordonównę.
No właśnie. Próbowałem, ale mi się nie udało.
Miłość ci wszystko wybaczy, smutek zamieni ci w śmiech.
Jeszcze przez urządzenie.
Co takiego ma ta piosenka, że nie może ci wyjść z głowy? To jestem w stanie absolutnie zrozumieć.
Myślę, że dwie rzeczy. Tutaj Ameryki nie odkryję. Muzyka i tekst. One są uniwersalne, nie da się tego zapomnieć. Tekst jest piękny i mądry. Przecież napisał to Julian Tuwim. Muzyka Henryk Wars. To jest taki evergreen, to jest coś, co się nie starzeje. To jest, to jest i, i, i przekaz tekstowy, i, i, i ta melodia, która jest prosta, a jednak dość wysublimowana. To znaczy, to, to, to nie jest banalny utwór i, i chyba to powoduje, że, że, że ta piosenka siedzi mi głęboko w głowie, a poza tym, jak ja wspomniałem o tym, że jako mały chłopiec już to mi gdzieś chodziło po głowie, bo moja mama bardzo często to nuciła, chodząc po domu właśnie, sprzątając, krzątając się po kuchni i tak dalej. No.
Marku, rozumiem, że usłyszymy twoją wersję nowoczesną, inną, zupełnie nieoczekiwaną, tak?
Tak, to będzie taka nowoczesna wersja, e, którą zaaranżował Piotr Mania, który siedzi przy instrumentach.
Zapraszam cię do, do mikrofonu.
Ja zaśpiewam.
Super.
Marek Kaliszuk.
Miłość ci wszystko wybaczy, smutek zamieni ci w śmiech. Miłość tak pięknie tłumaczy zdradę i kłamstwo i grzech. I grzech.
Choćby się przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła, miłość ci wszystko wybaczy, bo miłość ma miła to ja, to ja, to ja. Gdy pokochasz tak mocno jak ja, tak tkliwie, żarliwie, tak wiesz, do ostatka, do szału, do dna, to zdradzaj mnie wtedy i grzesz. Choćbyś ją przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła, miłość ci wszystko wybaczy, bo miłość ma miła to ja, to ja, to ja.
Brawo!